Krzywu, na 3-4 rozgrzewamy aparat mowy.
Dobra. Bri, bre, bra, bru, bru.
Słuchajcie, ciąg dalszy wakacyjnych odcinków, co oznacza, że każdy z naszej firmy ma urlop, tylko trzech tytanów pracy.
<laughs> Tak, to...
Piękny Roman, Krzysztof i ja. No i Karol gdzieś tam dogorywa, zasypiając nad biurkiem. Co nie zmienia faktu, że zanim pojechali na urlop, dostali kartę bez limitu na 20 zł, poszli do Action, kupili gadżety, a my z Krzysiem stwierdzimy, czy to do dupy, czy nie do dupy.
Się no.
Pierwszy gadżet.
Kosmetyczka.
Dobra, jest ten. Okej, czyli wszystko jasne.
Lodówka.
A, poczekaj, jest tutaj na drobne, na drobne.
A jeszcze coś dziwne? Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Torba chłodząca 19 litrów. Po prostu, nie ma nic więcej napisane.
Sporo. Jest ładna, jeśli spełnia swoje warunki i kosztuje 19 zł. Jestem na tak.
Pomyliłeś się o złotówkę.
Brawo, Krzysiaczku.
Tak.
No.
20 zł. Torba zawsze się przyda na wakacje. A może zobaczymy, ile wejdzie piwek. Tych puszeczek.
No, możemy, no. Wiesz co, Marcin, <clears throat> tak mówiłeś, że nie masz kawy, to idę z odsieczą. To czekaj, 3, to ja już widzę i 5.
Czekaj.
15.
4 nie wchodzą. Szkoda.
15, 3 na 5 będzie.
Będziesz podawał?
Tak.
Ale ładne oni mają kolory.
Bardzo, nie? Też mi się podoba.
Cholera, no.
No.
I na plażę. Masz imprezę i to jest najważniejsza informacja dla Was, ponieważ na plażę możecie zabrać 3, 15, 16 piw.
To brzmi jak dobra impreza.
16 piw.
<laughs>
To jak idziecie w dwójkę, to już macie spokój.
No.
I co jest bardzo fajne, to trzeba docenić. Nie ma tu żadnego napisu typu Frojer, Action.
A, tak, że no, nachalna reklama.
Tak, nie ma żadnej marki, więc wygląda po prostu estetycznie. Lećmy dalej.
Po pierwszym wakacyjnym jestem ciekawy, co będzie następne.
Wyciągam taki krzychu, nie widzę, ale wyciągnę tak, co kolory są inne.
No. <laughs> A, to dla mnie bez znaczenia.
O,
Spinacz? Ciężkie.
ciężkie. Zestaw stempli do wytłaczania. 10 kształtów z futerałem.
Ja serduszko biorę.
Dobra, bo będziemy na tym robić. 22 zł. Ja pierdzielę.
Ej, to niezła cena.
Mamy tu kopertę, nie?
Mhm.
Piękny Romanie. Wsuwamy ją tu narożniczkiem.
A, do dziury?
Naciskamy.
O, ej, śliczne. Taka laurka.
Takie trochę pogniecione.
No bo pościępiłeś, za mocno chciałeś.
Psuję kartkę. Pokaż.
Coś źle wsadziliśmy?
Nie, no dobrze. Pokaż delfina.
W sensie, tanie to jest, fajny pomysł jest.
Moim zdaniem psuje kartkę. Zobaczę na grubej, co?
A, no właśnie. No. A, czyli to z bloku robisz.
I inna piłeczka. I teraz to robisz z grubszego papierku.
Czyli...
Zobacz, wsadzasz tu, patrz. Ale teraz jest ładne.
A, dobra, dobra. Zwracamy honor, przepraszamy. Bardzo fajne. <laughs> 21 zł, moim zdaniem warto, dla dzieci super zabawka, przynajmniej na całe 30 sekund. Ale ładne opakowanie, ciężkie, ten plastik nie jest taki totalnie chiński.
Na razie dwa gadżety nie, i zapłaciliśmy 40 zł.
I super.
No, chłopacy się zmieścili, na razie koło dwóch dych się kręcą. Lecę dalej. Chyba dalej coś...
Coraz mniejszy widzę, Marcin.
Tak, dalej coś podróżnego.
<laughs>
I uwaga, World Travel Adapter. Jest Unia Europejska. To jest jakaś mix chyba.
Nie, to jest Anglia. Wielka Brytania, przepraszam, tak? Cały świat w jednej kostce.
Słuchajcie, jest Europe, UK, USA, Japan, Australia, China, Szwajcaria, Itary, Brazil, Szuko. Co to jest Szuko?
Co to jest? No szuko, to znajdziesz. <laughs>
To Szuko nie błądzi. Można się sprawdzić, jest napisane w ponad 220 lokalizacjach na całym świecie.
Czekaj, czekaj, niech ja obstawiam 5 dych, 49 zł.
34,99.
To nie najgorzej, za jedną wtyczkę do wszystkiego.
Fajne. Nie ma co lecieć, bo to wakacyjna, taka wakacyjna przydaśka, nie?
Przydaśka.
Chyba będzie potrzebna przezroczysta miska z wodą.
Załatwię.
Macie już rozłożone baseny? Bo przecież leje non-topper. Więc wodoodporne światełka LED wielokolorowe. Każda ma 3 baterie AA. Pilot zdalnego sterowania. O kuźwa. Zdalne sterowanie to jest 3 metry, ale uwaga, 30 cm w wodzie.
<laughs>
Jak wrzucisz do wody, to nie możesz zmienić koloru pilotem, bo byś musiał zobaczyć pilota, jak masz 1,20 m wody.
Inaczej, ja jestem bardzo ciekawy tego, no bo ja lubię... Inaczej, prąd i woda to się nie je. Ja zawsze się tego boję.
Na szczęście to jest na paluszki, więc tam nie będę płakał, ale mi się wydaje, że tu jakaś taśma dwustronna coś i to nawet na samochodzie mógłbyś trzymać.
Wiu.
Wiesz, pod samochodem przygasimy światło.
Ej, wow, kolory możesz zmienić. Ej, super. To fajnie na romantycznym basenie.
Ale świeci mocno, mi się wydaje.
No bo, nie, bo w wodzie będzie lepiej. Super. Tylko musiałoby być głębiej chyba, co?
Tak.
I ciemniej.
Ale wydaje mi się, że fajne.
Nie no, bardzo fajne. No,
Ja bym to w ogóle wykorzystał jeszcze do czegoś innego, nie?
w wannie.
Ej, wyczyściłbym to w mydle antybakteryjnym, bym to jakoś turbo doczyścił i do ponczu wrzucił na dno.
No. No. Imprezowy. Ej, świetny.
Wiesz, co chodzi? Dobra, jest chyba spoko.
<laughs>
Zobaczymy, ile będzie świeciło.
No inaczej, to musi kosztować. No bo jak to woda.
No. Basen. Tak.
Czy jak ktoś ma basen, to ma pieniądze.
Jeszcze dwie.
43 zł. <laughs>
<laughs> Szok.
No, super.
22 zł.
No.
Genialne.
Do jacuzzi, ej.
To za te 43 macie dwa opakowania.
No.
Przydatne dla dzieciaków, przydatne, spoko. Lećmy dalej. Mam coś, co pytałem Kuby, czy mamy to w firmie i nie wiedziałem, że to jest z tego odcinka. On powiedział, że mamy to w firmie i mi pożyczył na weekend.
Ale ja nie widziałem, co miałeś na weekend. Też chcę zobaczyć. Ja wiem, co to jest.
To.
To jest kajak?
Słuchajcie, jest to kajak.
Naprawdę?
Pożyczyłem na weekend.
Nie, naprawdę to jest kajak? Bo jest...
Nie, to nie jest kajak, to jest frojak.
Ach, kurde.
<laughs> Słuchajcie, to jest materac.
<laughs> O!
Jest zajebisty. Wyciągnąłem go z Action z dwoma zajebistymi dziurami i nie mogłem ich zakleić, bo nie miałem łatki, więc go nie użyłem, tylko go ubrudziły dzieci i go złożyłem.
Nie.
Tu jest ten meszek.
No. No. I pod meszkiem dziura?
Nie, i te łatki, patrz, to są te łatki.
No.
Zobacz, one się nie...
No, ja wiem, one są...
Widzisz to? One się nie lepią do tego meszku.
Mhm. Tak, one są kiepskie, no.
Widzisz tą dziurę tu?
Oczywiście, że widzę.
To jest duża dziura i ona jest na wylot, czyli to było czymś przekute.
No.
I w dole jest taka sama. Teraz uwaga, co jest w tym materacu.
Pompa!
Patrzcie na to.
Piękny temat.
I kogoś zapraszasz i stary, nic nie robisz.
Tylko ja wam powiem jedno, bo ja mam jedną obawę.
No.
Bo ja kiedyś chyba spałem na tym i te frojaki, one są spoko, bo są dobre cenowo i tak dalej, ale uważam, że strasznie szeleszczą. Że jak się przewracasz na bok, to słychać bardzo.
Nie wiem, czy to nie jest kwestia tego prześcieradła.
Wagi? A nie, no na tym.
A jak masz prześcieradło, to nie skrzypi mniej? Nasi widzowie i nasze komentarze są skarbnicą wiedzy dla innych. Pomóżcie nam, jeżeli macie te materace, czy trzymają powietrze, czy trzeszczą, jeżeli macie tą torbę, jeżeli macie te lampki, napiszcie teraz w komentarzu. Pomóżmy innym, zróbmy z komentarzy taką recenzję do produktów.
Tak, żeby każdy sobie mógł coś znaleźć dla siebie, takiego serio przydatnego.
I teraz uwaga, pompka działa w dwie strony.
I wysysa, i wsysa.
I pompuje, i wysysa. Włączę stoper.
I ile właśnie, jestem ciekawy.
On nie ma korka, po prostu się przestaje się pompować i to jest koniec.
To fajne. Bardzo fajne. Ej, to patrzcie, nawet materace są rozwinięte technologicznie.
Tak, tak. Materace idą do przodu, a my ciągle na tej kanapie.
No.
Chyba będziemy w szoku.
Ile masz?
Minuta 29. Nie, to już jest to.
Nie, jest okej.
I na środek. 2,13.
O, ale fajnie.
Jest niezły, nie?
A poczekaj. Ty, cichutki.
A weź spróbuj tak, jak wtedy szeleszczał.
No czekaj, ja śpię, śpię, śpię i robię.
Nic nie słychać.
Nie słychać nic, no. Nie, spoko, naprawdę spoko, fajnie, no.
Ej, jest genialnie, nie?
Ej, super, i we dwie osoby normalnie.
Tak. I teraz patrz na to, Krzysztof.
Patrzę. Ej, zapadam się.
Patrz.
A! Ej, ruchome piaski! <laughs>
Po tobie, pa!
Zasysa mnie!
A, jest tutaj maksymalna waga 200 kilo.
No.
A, lekko przekraczamy.
Bardzo fajny materac. Koniec, bo słyszę po tym.
Już jest próżniowo wyssany, nie? 2,25. Materac wyssany, chowamy pompkę do środka. Genialny. Szkoda, że dziurawy, ale jest genialny.
Świetnie, no.
Cena.
No, to będzie drogo na pewno, bo to jak z pompką, to...
To jest ten taki chyba, to jest ten gadżet, ten za 129, co są, mi się wydaje, no.
No, to jest, że... Tak? A, to ja myślę, że 200 nawet.
189.
A, no, no. Ale tak warto.
No. Kurde.
No, no bo ja bym to traktował jako alternatywne łóżko.
Trochę tak, nie? Ale powiem ci, nie wiem, kurde, pogubiłem się w cenach.
Że przyjeżdżają goście i nie mają gdzie spać, to hyp.
Czy 200 to dużo za materac?
Samopompujący, spompowujący się też, no to jestem na tak.
Ocencie, czy ta cena jest dobra. Najważniejsze, że my mamy dla was dużo tańszy gadżet. W cenie kebaba.
W cenie kebaba!
Staraliśmy się, żeby dać wam zajebistą książeczkę. Reklamę jej macie tutaj. Oglądajcie uważnie.
Jeśli sądzicie, że wszystko już jedliście, to znaczy, że jeszcze nie mieliście Łobabena w rękach. To nasz totalnie odjechany e-book z przepisami, które robią hałas na kanale od wielu, wielu lat. Gotowanie makaronu w winie, deser z kiszoną kapustą, nalewka zrobiona z sezamków. No musicie tego spróbować. Łobaben to kulinarna jazda bez trzymanki, ale teraz to wy możecie wcielić się w rolę mini kaskaderów i to w cenie jednego kebaba na cienkim. Tyle, że kebab to chwila, a tu każda strona to nowa kulinarna przygoda. Wejdźcie na sklep.5sposobówna.pl i zgarnijcie swojego Łobabena, zanim zniknie i zostanie wam oglądanie tego, jak inni świetnie bawią się w kuchni.
O! Boże, proszę, za pół ceny biorę! <laughs> Super! Mi się ta gra kojarzy z Włochami. Na kempingu się siedziało i...
Tobie z Włochami, a mi z Chorwacją.
Tak?
No.
I oni normalnie na kempingu, wiecie...
Jak ty nazywasz?
Bóle.
A ja Bucia.
Bucia, bucia? Nie.
Bucia, jak ty to nazywasz? Bucia Bole, no.
Serio? Nigdy w to nie grałem, zasad nie znam, ale zawsze oglądałem, jak oni grają. <laughs> Idziemy.
Idziemy.
Szybko, szybko pod namiot.
Leje deszcz, ale w poprzednim odcinku Action zrobiliśmy tor do kręgli i do Bucia Boli.
<laughs> Pod namiotem.
Zapraszam. Jaki piękny!
Nie, no jeszcze przetrwał, stoi.
Oglądajcie poprzedni odcinek, bo jest recenzja. Ta jest moja.
O czym ty mówisz? O wzorze. Ej, wow, nie pomylisz się. Super.
A jak chciałeś punkty liczyć?
No, że będę pamiętał, która jest moja.
Nie wierzę. Pomylili w opakowaniu. No ja pierdolę, patrz. Dali dwie takie i te takie. Ale lipa. Dobra, niech będzie. Tylko pamiętaj, która jest twoja, nie?
Tak, czyli zasady podejrzewam, że która najbliżej.
Tak, ile najbliżej?
A ile najbliżej?
Tyle masz punktów.
A nie, oni nie tak rzucają, oni tak o. Dobra.
Ej, ładnie ci poszło.
Mhm. Uuu, Marcin!
Krzysztof! Ło, ale chyba dalej.
<laughs>
Aj.
A!
Aj.
No, brawo! Ten.
O, i teraz się przyda kijek.
No i co teraz?
Tyle.
No.
To była moja, nie?
Tak.
Ja bliżej. To mam jeden punkt.
Jeden punkt, tak.
<clears throat> Gramy dalej.
Ej, no w to samo miejsce.
<laughs> No.
<laughs> W miejscu. <laughs> Wow, ale żeś no, brawo.
Nie, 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 to nie jest blisko.
I...
Ty teraz dasz bliżej. Ewidentnie.
Aaaa! Jeden.
Po jeden. Pograjcie sobie w to, pamiętajcie tylko o jednym. Sprawdźcie w sklepie, bo to może być przypadek, że jest coś pomieszane.
Że wzory były. Mhm.
Wiadomo, że możecie ją sobie tam lekko prysnąć, ale ona zaraz zacznie wam farbę zostawiać w łapach. Teraz uwaga, kupcie dwa komplety. Dużo lepiej się gra, jak ma się po 6 kuli.
No.
Wtedy jest naprawdę fajna zabawa. I ty masz walizeczkę swoich, ja mam walizeczkę swoich.
Może cenę jeszcze powiemy tutaj od razu. W tej deszczowej aurze.
A, ja nie wiedziałem, że... Czekaj, to 6 dych?
Ja uważam, to może być drogie. Nie, no 49 zł. Za tyle bym kupił. A ty 6 dych.
Ja mówię, że 6 dych, bo nie wiem, bo ciężkie.
Ciężkie. 6 dych, 56 zł. To blisko byliśmy, no.
57, no dobra, byliśmy blisko. Ale tak, no policz, że po 9 zł za kulę, opakowanie i tak dalej.
Tyle warte. No. Nie, no super, super. O!
5 sposobów na airfryer.
XL.
8 presets programs. Można wsadzać do zmywarki.
Ej, super.
Ma 3 lata gwarancji. Ma TÜV niemiecki.
A co zjemy? <laughs> Jak tak testujemy?
Wiesz co? Ja nie wiem. Dobra, zobaczymy cenę na końcu, bo ja coś czuję, że rozwali nam czaszkę.
Dobrze. To może drogo być bardzo.
Kuba ma takiego Philipsa, który ma 2750 i jesteś z niego Turbo zadowolony. Kilo 300 pojemności.
Ej, ładny tu ma ten, no faktycznie, no.
Ale jest problem. Wiecie, że nie ma nigdzie.
Ile mocy?
Tak. Max 1300, ale optimum 850.
1300? Nie. Ale powiem ci, że jak w Bondzie, no jest taki, nie wiesz gdzie otworzyć.
Jest fajny. Co się tu zaraz zapali?
Odpalam.
No.
Uuu.
Jeden guziczek, ładnie wygląda.
Ale groźnie zapiszczał, no.
O, dobrze, już się bałem. Ciężko wchodzi.
Nie no, to chodzi.
Dishwasher safe, więc wiadomo, to sobie wkładasz, tu sobie wkładasz.
Mhm.
Wings, steak, fries, shrimp, cookies, fish, egg, cake.
Egg tart.
Menu.
No.
Czyli tak, ustawiamy, tak, ustawiamy, menu się przerzuca, no proste, no wszystko, oczywiście, wszystko jasne, tak?
200 stopni. Tak.
Time, w czasie można zwiększać, temperaturę też możemy zwiększać.
Uuu, dobra. To dobrze, to fajnie, no.
Koniec filozofii. Słuchajcie, jedyne co znaleźliśmy to Tarczyński 95% mięsa, Śląska.
No to wygląda dobrze.
<laughs> Krzysztof.
<laughs> Ja posłucham tylko.
16.05.23 rok.
<laughs>
To może to sobie podziękujemy, ale mam coś innego.
O! Pierogi!
Pierogi! Jeżeli macie tego airfryera, a podejrzewam, że są ludzie, którzy go mają, z racji tego, że jest w Action, to napiszcie, czy warto. My będziemy robić w nim pierogi sobie tu powoli.
I polecimy dalej. A później spróbujemy na pewno.
Tak. Cena za airfryer.
Kurde, no dużo. Uważam, że dużo.
259?
Ja nie wiem, ile to naprawdę kosztuje. Bym dał 300.
No, dobra, ile dajesz za swój airfryer?
299.
700 zł. Ale ja podejrzewam, że Kuba kupił wykupiony. Czyli jak on dał 600, 700, a ma iPhony, to kosztuje 400.
No to ja 299, no.
Taki airfryer pewnie porządny.
No mówię, 299 ja daję.
299, ja 249.
200 zł.
Mi się wydaje za fajny airfryer.
Wow! No.
Ej, nie wygląda źle.
No. No w życiu!
I nie wiem, czy ja tego nie zauważyłem, czy on nie ma żadnego loga z przodu?
Wielki.
Zajebisty.
Komponuje się w kuchni.
On się nam przyda do odcinków. Oglądajcie 5 sposobów na dania z airfryera.
Airfryer.
Mamy tam zajebiste dania i też chyba w nim porobimy, co? To jest zajebiste, że robimy w airfryerze z Action.
No oczywiście, że tak. Możemy nawet porównać się.
A jak szukacie super przepisów, to też pamiętajcie o książce. Ba, to już drugi raz o tym mówimy. Dajesz to na dół?
No oczywiście.
No i oczywiście. To co? Lecimy dalej?
Tak jest!
I wrócimy do tych pierogów. Krzysztof, zawsze chciałem to mieć.
To już mamy!
<laughs> To już mamy to razem. Ale na aplikację.
Ohohoho!
Ale mam tą aplikację, bo
O, a to jest jedna do wszystkiego? To super. No to dobrze, to ugrali w końcu.
używam kamery. Ale to jest takie światło zalewowe, takie mood light.
No właśnie. Czyli ona mi nastrój wprowadza w pokoju?
Tak, one daje ci takie warm white, daje ci RGB, inteligentne, nastrojowe oświetlenie. Łatwe połączenie z sieciami Wi-Fi, zmiana koloru, jasność i jasność lub ustawienia scenariuszy, harmonogram czasowy. Sterowanie głosowe, obsługiwanie przez Alexa i asystent Google'a.
Uuu, takie mleczne, co?
Uuu, fajna.
No.
I teraz najważniejsze, bo to jest jakiś pewien tryb łączenia się.
Ej, kliknąłem muzykę i miga. Czemu?
LSC, mam to. Mam tą apkę, ale mam lampę od nich, widzicie?
No.
LSC.
Też floodlight na ogrodzie.
Uuu.
Zewnętrzną i robi robotę, bo mam ją ustawioną nie na taras, tylko na trawę i jak jest ciemno, tak, to jak dasz niebieski, to jest, wiesz, niebieski odcień.
Ej, fajna poświata. Tylko mi się wydaje, że ona nie może mocno dawać.
Dodaj urządzenie.
Po prostu. Ma! Znalazł!
Po raz pierwszy.
Tak, hasło.
Nie, kur... Walczę w tej firmie od 4 lat.
Tak, żebym hasło zmienił do sieci.
Od razu znalazłem.
Super.
Ale coś...
Ściąga ci ją.
Ej, po raz pierwszy jestem w stanie pochwalić ten sprzęt.
A few moments later.
Coś już jest weak signal. <laughs> Dobra, nie jesteśmy... Ja... No. Jeszcze raz kliknąć tę melodię.
Tak, reset the device.
I widzicie, widzowie, i właśnie i to jest problem. To jest problem.
No i pochwaliłem. Dobra. No i się już zaczyna.
O, teraz już nagle pokazują inną żarówkę.
Nie. No nie, jest to co zawsze.
Ej, airfryer, pierogi nam się zdążyły zrobić. Technologia! No.
Nienawidzę tej aplikacji.
Wywal to, bo mnie już to drażni, serio. Ja już bym tego nie podłączył, już bym do szafki odłożył.
Dobra, nie, musimy to zrobić. Jak z Sebastianem, poczułeś się jak my. Musimy to podłączyć.
Tutaj jest mój telefon. <laughs>
Dawaj. 15 minutes later.
To dobre te pierogi.
Z tym są zajebiste, co?
<laughs> W oczekiwaniu na ten to jeszcze jednego chrupnę.
Zapraszam, Krzysiu. Ale nawet przed Netflixem można jeść, bo nie są, wiesz, z patelni w tym. Są przekąską, wiesz, o co chodzi?
No. Nie mam pozytywnych emocji już do niej, wiesz? Bo to trwa, podejrzewam, 20 minut.
Mhm. Mhm. Już wiesz, co przeżywam ze sztabą, jak mamy tych rzeczy kilka.
Mhm.
Już wiesz, dlaczego. Masz! Brawo!
Let's go, baby!
Aha. Powiem ci, ładnie apka wygląda.
Mm.
Dobra, apkę mamy. Wow, to może zgasimy światło i zobaczymy, co się dzieje.
Mhm.
Do muzyki.
A, teraz jest na głos.
Teraz jest na głos.
Mhm. Teraz wybieram sobie oślepiające na przykład. Jest moc, jest 100%.
Ale słaba lampka.
No bo to jest taka tylko chyba mood dawała, wiesz, ona taka...
Mhm. Jak już idziesz spać, nie?
Mhm. Taka, że tak o i tak...
To jest tak, ej, ją dajesz sobie w sypialni i zaznaczasz w trybie, żeby cię budziła tym, wiesz, wschodem słońca, nie?
Mm. Tak. No las, słonecznik, no dokładnie.
Zapalamy światło.
No.
Taki floodlight, że...
No może jest taka klimatyczna po prostu, że faktycznie tak jak Marcin mówi, że wsadzasz, klepujesz sobie i już się nic nie dzieje, tylko ona cię tak usypia, czy tam budzi.
Mhm. Mhm.
20 zł max, nie?
<laughs> Ale ją potraktował!
<laughs>
45.
Jeżeli wy znacie i wiecie, że ona jest naprawdę wykorzystujecie w pewnych sytuacjach, okej. Dla mnie 44 zł na tą chwilę, jak się z nią męczyłem, podłączałem i tak dalej, nie jest warte, ale mówię, to jest tylko i wyłącznie moja opinia.
Ale ja za to pieroga bym kupił. I teraz tak. Airfryer z zamrożonych pierogów w 20 minut zrobił wiór.
Tak.
Czyli jakaś moc jest. I czas wybrać trzy rzeczy. Materac zajebisty. Jak był dziurawy, no to nie jest już wina producent, nie wypuszcza dziurawych. Ktoś tutaj to oddał. Airfryer wygląda bardzo fajnie.
Mhm. Klasyczny.
Trzecia rzecz to są bucie. To jest zawsze świetna zabawa.
Bo angażuję innych ludzi, ja lubię z ludźmi być, lubię, no, śmieszki, fiszki.
Tak. Razem sobie gracie, tylko jak dygnicie, nie rzucajcie za mocno i tak dalej, i tak dalej.
W siebie. Mhm.
To jest bardzo ważne. I wbrew pozorom, no nie wiem dlaczego, ale urzekłem.
No, dla mnie też kupuje, bo cena i...
Ładnie wygląda, 20 piw do środka, nawet dzieciom coś schowasz.
No. No bo to już impreza idzie.
Tak, to już jest, idzie impreza i jest spoko. I dziękujemy za odcinek, wbijajcie na naszą stronę, tam jest książka, o której się bardzo staraliśmy, żebyście mogli ją dostać.
No, również dziękujemy.
Na razie, pa pa.
Trzymajcie się, dzięki za dzisiaj. Pa!